Siemaneczko, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Zetrik, a przed wami Daily Newsy na dzień 4 lipca 2019 roku. Usiądźcie wygodnie, weźcie sobie kawkę, herbatkę i lecimy z tematem. Wersja PlayStation 4 Black Desert Online wystartuje jeszcze podczas tych wakacji, konkretnie 22 sierpnia. Jednak sprzedaż preorderów zapewniających 2 dni head startu oraz kosmetyczne bonusy ruszyła już dzisiaj. Niestety, i to jest zła wiadomość, wersja PS4 okazała się dużo, dużo droższa od wersji PC. PC-towcy płacą $10 za standardowy egzemplarz. Konsolowcy za taką samą edycję muszą wybulić $30. W zamian otrzymają jednak dostęp do najpiękniejszego i najbardziej dynamicznego MMO na rynku. Conqueror's Blade wystartowało już jakiś czas temu i zainteresowani mogą ogrywać ten tytuł całkowicie za darmo. Na Steamie opinie dotyczące gry są mieszane, ale skoro dostępna jest w modelu free to play, to warto sprawdzić ją osobiście. Zwłaszcza teraz, gdy Mycom poinformowało o pierwszej dużej aktualizacji zawartości Knights and Squires. Co wprowadziła? Dodano 5 jednostek Crusade, nowe zadania oraz specjalny system progresowania, który przeznaczony jest dla graczy na maksymalnym poziomie. Military Ranks pokazywać będą innym osobom nasze doświadczenie oraz osiągnięcia i pozwolą odblokować nowe rzeczy kosmetyczne. Wszystko to powyżej 60 poziomu. Nie zapomniano również o początkujących graczach Conqueror's Blade. Specjalnie dla nich dodano nowe zadania tutorialowe, lepiej wprowadzające do gry oraz zapewniające przydatne nagrody. Zaimplementowano również nowy zestaw codziennych i tygodniowych misji, a do tego sporo usprawnień z kategorii Quality of Life. Blood Rites był tak dobry, że po 3 miesiącach zamykają serwery. Zamknięcie serwerów było pewne, aczkolwiek spodziewaliśmy się, że Blood Rites wytrzyma na rynku ciutkę dłużej. Tymczasem po zaledwie kilku miesiącach od premiery, Open Beta ruszyła w kwietniu, gra znika z rynku. Chyba na dobre, bo nie sądzę, aby jakaś inna firma połakomiła się na tego staruszka. Blood Rites nie oferuje bowiem niczego, co wyróżniałoby go na tle innych MMORPGów. Co prawda uniwersum gry było w luźny sposób powiązane z anime Trinity Blood, ale na tym plusy się kończyły. Minusów było znacznie więcej. Przestarzała grafika, drętwa rozgrywka, mała ilość klas i tak dalej. Uwaga, uwaga! Chińczycy forsują nowe prawo, które w mniejszy lub większy sposób uderzy również w nas. A to dlatego, że z tamtego kraju pochodzi wiele, wiele gier MMORPG. Nowe regulacje zajmują się problemem nagości i seksualności w grach. Chiński rząd chce do minimum zredukować wątki romantyczne w wirtualnym świecie lub takie, które prowadzą do zachowania seksualnego. Z kolei kobiety w tytułach online mają być przedstawione w odpowiednim odzieniu. Wspomniano o kostiumach, które zakrywają minimum 3/4 biustu. Skończy się też bieganie na polu walki w samym bikini.
Kluczowym elementem ma być kategoria wiekowa danej gry. Od większa, tym większe ograniczenia. Jeśli by to przeszło, to gry MMORPG zmieniłyby się nie do poznania. Doskonale wiecie, że to właśnie w produktach Made in Asia, takich jak Tera, Blade and Soul i tak dalej, mamy najwięcej nagości i wydekoltowanych żeńskich postaci. Prace nad nowym prawem wciąż trwają, więc nic nie zostało jeszcze oficjalnie potwierdzone. Spodziewaliśmy się, że Durango Wildlands osiągnie spory sukces. Niecodziennie dostaje się fajnego survivalowego MMO na urządzenia mobilne, które prezentuje naprawdę wysoki poziom wykonania. Od 15 maja, czyli momentu oficjalnej globalnej premiery gry, Durango zostało pobrane 12 milionów razy w 229 krajach na świecie. Imponująco wygląda również rekord CCU, czyli równocześnie zalogowanych użytkowników, który wyniósł 85 729. Gdyby przenieść to na Steama, to Durango złapałoby się do top 7 najpopularniejszych tytułów. Żeby jednak otrzymać tak wysoką liczbę graczy, Nexon musi nam dostarczyć jakiś content. Bez tego ludzie zaczną uciekać do innych mobilniaków. I to już wszystkie informacje, które dla Was przygotowaliśmy. Jak zawsze mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz na dole, subnijcie też kanał najlepiej z dzwonkiem, żeby być z nami na bieżąco. Trzymajcie się i udanego dnia.